Drugi punkt oparcia, znaczniejszy punkt oparcia, pośladki. W samym momencie startu będziemy robić ruch do środka. Teraz wykonamy sukces trzecie pośladki, ruszymy szerzej a start wykonamy na pełną i robimy zakręt na wzrost. Albo wybicie. W ten sposób startować. Oparte całą pełną. Aktywujemy przedni bardzo ważny
Brawo!
Mamy już dwa punkty oparcia. Trzeci, o którym mówiłem, to jest złapanie uchwytu. Tego prawie zatrzymania. Trzecie, mocnego wyjścia w tył. Bardzo wysoko, mocno zaparcie. Trzeci punkt oparcia bardzo ważny. Krążek. Do środka łokcie do siebie i od razu prawie zatrzymanie. Z tego momentu następuje druga wyrzucenie krążka. Jeszcze ważne wejście, wyrzucenie w tył. Jeszcze raz. Wyjście z wyrzuceniem ramion i przejście.
Z cyklu Sanki w Karkonoszach przedstawiamy Wam kolejne odcinki instruktażu jazdy na tej wspaniałej maszynie.
Łącznie z trzema trenerami MKS Karkonosze chcę Wam przekazać jak największą wiedzę na temat jazdy na sankach, techniki wykonywania startu, pozycji saneczkowej aerodynamicznej.
Po obejrzeniu tego instruktażu na pewno będziecie osiągać bardzo dobre rezultaty. Życzymy sukcesów. Powodzenia!
Hej, hej!
Pod kątem. O.
Zaczynamy z trenerem Sylwkiem, krótki encyklopedyczny przewodnik po saneczkarstwie. Że pierwsza najważniejsza sprawa, o której warto wspomnieć, to samo siadanie na sanki. Trzy punkty podparcia. Nie mamy niestety uchwytów do startu, ale będziemy w kolejnych odcinkach serialu mówić. Czyli siadamy, nie rzucamy się na sanki. Łapiemy z boku delikatnie, kładąc pośladki. Zbędne elementy wyrzucamy. Drugi punkt podparcia, znaczy pierwszy punkt podparcia, pośladki przy tylnym moście. Tu jest tylni, tu jest przedni. Mocno pośladki. Jeśli mamy problemy z ustawieniem pośladków na środku, można sobie dłonie wcisnąć pomiędzy miskę a pośladki, wyśrodkować, żeby równo siedzieć. Drugi punkt podparcia to są stopy. Nie w ten sposób, tylko właśnie bardzo mocno zaparte z przodu. A kolejny czynnik, kiedy już możemy wystartować, to jest uchwyt dłoni. Chwytamy równo, silno, nie puszczamy, aż do samego startu. W samym elemencie startu będziemy o tym sobie mówić innym razem. Jak wykonywać, jakie są fazy startu. Dzisiaj się bardziej skupimy na tym, jak leżeć na sankach, jakie ruchy powinny być wykonywane, jakie nie wykonywane. Czyli już mamy te trzy podstawowe punkty podparcia. Stabilnie siedzimy. Jak kładziemy się na sankach po wykonaniu startu? Łapiąc się za miskę, lekko podsuwając pośladki i kładąc plecy, a następnie nogi. Jeszcze raz. Pośladki są z tyłu, mocno zaparte, nogi też. Łapię się z przodu, podsuwam pośladki do przodu miski, kładę plecy i prostuję nogi. I wtedy mogę dopiero włożyć dłoń. I tak mamy poprawną od razu sylwetkę leżenia na sankach. Jak ona wygląda? Wygląda ona w ten sposób, że głowa jest stosunkowo nisko, patrzymy kącikami oczu, troszeczkę tylko do przodu, brodę przyciągamy do szyi, to widać, i stopy lekko uginamy w stawie kolanowym, lekko, i robimy cechę gimnastyczną w stawach skokowych. Czyli lekko ugięte i przyciskamy sterując. Tak jest poprawna sylwetka. Wszyscy zrozumieli?
Koniec odcinka pierwszego.
Akcja.
Odcinek drugi. Dzisiaj się skupimy nad tym, jak podczas sterowania zachowuje się ciało. Otóż naciskamy na płozę, czyli chcemy pojechać w lewą stronę. To naciskamy prawą nogą, lewym barkiem. I ciało w momencie tutaj bioder nie powinno na boki nam uciekać. Musimy w ten sposób sterować. O, prawa noga, lewy bark, czy prawy bark, lewa noga, żeby te biodra bardzo po prostu nie ruszały się. Także to jest podstawowa sprawa. Teraz zrobimy, od góry widać punkty podparcia o tym, co wcześniej mówiliśmy. Pośladki, stopy zaparte, ciało położone. I od razu możemy przejść, bo bardzo ważną rzeczą jest wiosłowanie. Jak to wygląda z perspektywy z góry? Czyli kiedy już możemy się pochylić do przodu, kiedy zaczynamy wbijać kolce lub dłonie kłaść na asfalt, cały czas patrzymy do przodu oczywiście, kładziemy i wyrzucamy do tyłu. Później znowu wyrzucamy do przodu, kładziemy, ciągniemy, wyrzucamy. I znowu wyrzucamy do przodu na wysokość stóp, kładziemy, ciągniemy. Wyrzucamy, wbijamy kolce, ciągniemy. Wyrzucamy, wbijamy kolce, ciągniemy. I w ten sposób już poznaliśmy kolejne elementy, które będą ważne przy wykonywaniu startu. Dziękujemy.
Brawo!
Witam Was serdecznie. Dzisiaj tematem zajęć jest start saneczkowy. Za chwilę zaczniemy go demonstrować. Odcinek numer 3. Start saneczkarza. Witamy gorącymi brawami. Słuchajcie, najważniejsza rzecz. Kiedy wchodzimy do startu, musimy się upewnić, że sanki są symetrycznie na środku. Czyli na środku ustawiamy sanki. Siadamy, jak wcześniej wspomniałem, przy jednym moście. Nogi mocno zapieramy, tak? Mamy już dwa punkty podparcia. Trzeci, o którym mówiłem, to jest złapanie uchwytów. Uchwyty łapiemy mocno. Dłonie nie puszczamy. I teraz jak wygląda start? Wyróżnimy cztery takie fazy. Pierwsza faza naciągnięcia, czyli delikatnie możemy lekko naciągnąć. Jak już się naciągniemy, druga faza wyjścia do przodu, do linii bioder, nie dalej. I stąd zaczynamy wolno i przyspieszać. I wychodzimy w tył z dopchnięciem. Czwarta faza. Jeszcze raz. Pierwsza faza. Naciągnięcia, Druga, wyjścia do przodu wolnego prawie zatrzymania. Trzecia, mocnego wyjścia w tył z rozciągnięciem. I czwartego wyjścia z dopchnięciem, wyrzuceniem dłoni w tył. I teraz tak. Jeszcze raz warto powiedzieć kilka elementów, czyli tego naciągnięcia. Cały czas wzrok jest skierowany do przodu, nigdzie indziej. Wychodzimy bardzo wolno do przodu, do linii bioder, maksymalnie. Nie przekraczamy tego. Dlaczego? Ponieważ bardzo słabi zawodnicy, młodzi zawodnicy na początku mają predyspozycję mniejszej siły i to uniemożliwia im wykonanie płynnego startu. Także ważna rzecz, naciągnięcie w tył, powolne wyjście do przodu, łokcie do ciała, nogi do środka, lekko i wracamy, przyspieszając do tyłu. Jeszcze raz wszystkie elementy po kolei. Lekkie naciągnięcie, wyjście wolne do przodu, mocne zatrzymanie się, cofanie się z dynamicznym wyjściem w tył i wyjście do przodu z wyrzuceniem rąk. Myślę, że to wystarczy. Tak jak mówiłem, dzisiaj porozmawiamy o technice wykonywania startu. Także musimy wrócić do podstaw. Pierwsza rzecz, równo ustawiamy sanki, czyli one są symetrycznie pomiędzy uchwytami. Druga ważna informacja to trzy punkty podparcia. Pierwszy punkt podparcia to siedzimy tyłkiem przy tylnym moście, sprawdzamy, czy równo siedzimy. Drugi punkt podparcia to są nogi, mocno zaparte. I trzeci punkt podparcia, bardzo ważny, rączki, czyli zaciskamy całe rączki, palce nie pod, tylko obok, dlatego, żeby była większa stabilność. I teraz przechodzimy do samej techniki startu. Cztery fazy. Pierwsza faza lekkiego naciągnięcia, lekko, nie za długo to trwa. Druga faza wyjścia do przodu, kolana do środka, łokcie do siebie, do prawie zatrzymania. I z tego momentu następuje druga faza bardzo szybkiego wyjścia do tyłu i przejścia w trzecią fazę wyjścia do przodu z wyrzuceniem rąk. I jeszcze ważna rzecz, po tym wyrzuceniu rąk w tył od razu przechodzimy do przodu, do pierwszego wiosła. Teraz zrobimy to troszeczkę szybciej, już bez omawiania, żeby zapamiętać. Czyli lekko się naciągamy, wyjście do przodu, do tyłu, mocno do przodu z wyrzuceniem rąk do wiosła. Dziękuję. Także teraz krótka demonstracja z góry, żebyście zobaczyli, jak to wygląda cała praca biomechaniczna. Czyli łapiemy równo sanki na środku, lekkie rozciągnięcie, wolno do przodu, wracamy dynamicznie, wychodzimy z wyrzuceniem ramion.
Jeszcze raz. Na środku sanki. Lekkie naciągnięcie w tył kręgosłupa. Powolne wyjście do środka, łokcie, kolana, dynamiczny tył, wyjście z wyrzuceniem ramion i przejściem do pierwszego wiosła. Super.